Dzisiejszy film jest dla tych wszystkich, którzy palą papierosy, ale nie tylko, dla tych, którzy nie również, ponieważ jestem byłym palaczem fajek i zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Dajcie znaka w komentarzu, czy wy też to zauważyliście. Mianowicie wchodzi się do sklepu, gdzie są typowo tytoniowe mm, produkty, czy tam te wszystkie bezdymne i tak dalej. To wszystko jest owiane w piękne, kolorowe pudełka. Normalnie jak ktoś jest gadżeciarzem, to by ze względu na to, żeby mieć fajny gadżet, weźmie sobie takie papierosy. Eleganckie, fajne, przyjemne, ale pod tym pięknym, kolorowym pudełkiem kryje się <laughs> ogromna toksyna dla naszego organizmu i powiem wam, że bardzo ciężko mi było zrezygnować z fajczenia. Robiłem to przez długi czas, wiele razy wracałem, ale teraz jak to wszystko obserwuję i rozumiem tych, którzy mają z tym problem, bo to jest cięższe do rzucenia niż jakiś nawet chyba heroina, chociaż nie miałem nigdy okazji tego brać, ale czytałem o tym dużo, że intensywność, regularność palenia tworzy u nas neuronalne połączenia, które powodują, że ciężej nam jest tego zrezygnować, bo jest dwadzieścia papierosów, pali się paczkę dziennie. No niektórzy palą mniej, ale paląc tą paczkę dziennie, to cały czas trzyma się tego fajka i jeden za drugim, jeden za drugim. Niektórzy nawet dochodzą do, jak czytałem Carl Allen, pięciu paczek dziennie. No to praktycznie trzeba cały czas kopcić. Dajcie znaka, czy mieliście z tym kiedyś styczność, bo ludzie, którzy nigdy tego nie robili, nie są w stanie zrozumieć tego, jak to jest silnie uzależniające, a wydaje się takie niepozorne jak puszczanie dymku. Natomiast jeżeli w końcu się przełamiemy i ta strefa dyskomfortu, nie wiem, śmierdzący oddech, kaszel, choroba co chwilę gardła i tłumaczenie sobie, że to jest taki okres, dodatkowo wydawanie na to kupy pieniędzy, bo nie ukrywajmy, że palacze to są bardzo bogaci ludzie. Przejdźcie sobie czterdzieści lat palenia razy paczka, teraz nie wiem, piętnaście złotych, może nawet pod dwadzieścia podchodzą te takie marki, powiedzmy, premium. No to jak sobie to wyliczycie, to jeszcze do czasu przed podwyżkami mieszkań, to mogliście za to kupić mieszkanie co najmniej, samochód to nowy z salonu i tego się tak nie przelicza, bo człowieka mniej boli piętnaście złotych codziennie, ale jak sobie to przekalkuluje, to nagle się okaże, że na tę przyjemność puszczania z dymu przepuścił no co najmniej jakąś nieruchomość.
No i to warto jest sobie uświadomić, bo ludzie sukcesu, którzy dobrze zarządzają pieniędzmi, to oni właśnie wolą e, zamiast na papierosy zainwestować sobie w coś innego. I to ze wszystkimi innymi rzeczami również, no bo można przecież wydawać na głupoty, zobaczyć coś w sklepie i kupować od razu, a można sobie te pieniądze odłożyć, zamienić na jakieś dobra. Natomiast rzucenie palenia wiąże się z bardzo dużą ilością korzyści. Od materialnych po zdrowotne, po samopoczucie, po czasie oczyszczenia organizmu wraca jeszcze większa witalność, wracają zapachy, węchy, lepsze zmysły. I no tutaj jedynym argumentem palacza jest to, że ma z tego przyjemność, że to go odstresowywuje. Ale jak wszedłem głębiej w temat nikotynizmu, to okazuje się, że ten papieros tak naprawdę <laughs> nie odstresowywuje. On wywołuje stres i go niweluje. Czy tak działa sama nikotyna? Zagłębcie się w ten temat, a sami zobaczycie, jak to działa. No i te wszystkie jeszcze komunikaty dodatkowo, że nie, nie, nie palimy, że to szkodzi i tak dalej. Zobaczcie, co jest na tych paczkach, bo ktoś, kto to produkuje, chce, żebyście to wybrali odpowiedzialność za to, co robicie, żebyście później nie złożyli zaskarżenia, że, że to jest zdrowe, że to wam rozszerza płuca, bo kiedyś w jakichś latach chyba osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych czytałem, że to było wręcz promowane, że to jest dobre dla płuc. O kurde, prawie orła wywinąłem. Także na spokojnie. I to wcale nie rozszerza płuc. Jak się w to zagłębicie, to tu jest jasno powiedziane, że tam jest dużo substancji smolistych, toksycznych. No i powstała cudowna alternatywa. Cudowna alternatywa tych z liquidami, tych bez dymu. Nie będę tu wymieniał marek, wiecie, co nie następuje proces spalania i to już jest takie prozdrowotne. Powiem wam, że to wszystko jest od jednego gościa, który tym zarządza i czy to jest prozdrowotne? Nie wydaje mi się, ale dajcie znaka w komentarzu, co wy o tym sądzicie. I tymczasem życzę wam wytrwałości w tym, żeby zrezygnować z tego nałogu. Na pewno jeszcze dodam tylko, że sam wiedząc, będąc palaczem kiedyś, ktoś mi mówił, nie pal, bo to niezdrowe, bo to szkodzi, szkoda pieniędzy. To to nie trafiało do mojej głowy. Ja musiałem sam poczuć z tym już taką obrzydzenie do tego, taki wnerw, Że to trzęsie moim życiem, że cały czas, nie wiem, jadę na zakupy, muszę sięgnąć ten. Po zakupach też, no zjem obiad, no to trzeba sobie zapalić, no bo będzie się lepiej trawiło. Znacie ten tekst, co nie? I powiem wam, że trawi się naprawdę dobrze, jak się idzie na spacer, <laughs> zamiast dorzucania sobie toksyn. I z czasem, bo to jest taki cichy zabójca, okazuje się, że z czasem to zabija nasz organizm od środka, zatruwa go. I o tym się już nie mówi, że y, potem są te wszystkie zawały serca, różne choroby. O tym się nie mówi. Mówi się, że nie wiem, nie wiem co się mówi, ale wiecie, o co mi chodzi, tak? No, dobra, trzymajcie się ciepło, życzę wam wytrwałości, cześć.